Moi drodzy, mamy już telefoniczne połączenie z Maćkiem Szczepaniakiem. Witaj, Maćku.
Witam, witam wszystkich.
Maciej Szczepaniak, który no w tej chwili nie startuje w rajdzie, nie startuje w rajdzie Koszyc, ponieważ priorytetem w tym roku dla was są Mistrzostwa Świata, chociaż zrobiliście taki mały wyjątek podczas rajdu Polski, ale zaraz do tego występu powrócimy. Rajd Koszyc, jakbyś skomentował wyniki i taką no, ogromną, ogromną, myślę, dominację Briana Bouffier?
No na pewno jesteśmy w finałowej fazie Mistrzostw Polski, więc wszyscy kibice śledzą z zapartym tchem. My oczywiście również, ponieważ kibicujemy zespołowi, który tam startuje, czyli Lotos Dynamic Rally Team. Natomiast, no cóż, no myślę, że nie jest to jakąś niespodzianką dużą, że Brian wypracował sobie taką przewagę, ponieważ wiemy, że jest doskonałym kierowcą i w większości przypadków, gdy ścigał się w Mistrzostwach Polski, no to raczej była walka o drugie i trzecie miejsce. Także myślę, że nie jest to jakieś bardzo zaskakujące dla kibiców. Z tego co wiem, były bardzo zmienne warunki na trasie, więc też na pewno to utrudniło walkę.
Mhm.
Natomiast no, wszystko rozgrywa się zgodnie z planem, tak chyba bym mógł to ująć.
Ale przewaga jest dosyć spora, tak możemy powiedzieć. Czy uważasz, że Brian Bouffier po tych startach, po wielu doskonałych startach, ale także tych startach nieco mniej udanych w cyklu IRC, jeszcze przyspieszył?
Znaczy myślę, że głównym atrybutem, który tutaj rzutuje na wyniki, jest to, że musimy pamiętać, że jest to rajd, który odbywa się poza granicami Polski. Jest to rajd, okej, był w tamtym roku w Mistrzostwach Polski, natomiast no, powiedzmy jest to rajd, w którym polscy zawodnicy nie mają doświadczenia, a niestety polscy zawodnicy jeżdżą szybko no, tylko w Polsce, dlatego że jest niewiele okazji, aby mogli spróbować jechać na odcinkach, których nie znają.
Mhm.
To w większości przypadków nie jest to jakby ich wina, to po prostu plany startowe, budżety umożliwiają walkę w Mistrzostwach Polski, a nie umożliwiają zawodnikom startowanie za granicą, więc jeśli pojawiają się na obcym rajdzie, to oczywiście jest im dużo trudniej. Natomiast Brian, który jeździ różne rajdy, mnóstwo rajdów na obcym terenie, jest to, czy on startuje na Yprze, czy tak, nie ma żadnej różnicy dokładnie.
Nie ma dla niego żadnej różnicy, prawda? Ale powiedz, czy dobrze, że Mistrzostwa Polski kończą się no, poza granicami naszego kraju, że ostatnia runda, myślę, że co do tego, że jeden rajd, może dwa rajdy powinny się odbywać poza granicami, no być może jest to dobre rozwiązanie i tak jak mówisz, zawodnicy mają okazję, mają szansę do tego, żeby startować i rywalizować z innymi zawodnikami. Ta rywalizacja naszym załogom wychodzi całkiem nieźle, jeżeli chodzi o słowacką czołówkę. No ale ostatnia runda, na której no, odbędzie się koronacja Mistrza Polski. Czy ona się powinna odbywać poza granicami naszego kraju?
Myślę, że jakby jesteśmy wszyscy w zjednoczonej Europie, tak, i kalendarze układane na początku sezonu, pod koniec ubiegłego roku jakby miały swoje wady i zalety. No, musieliśmy się dostosować my jako Zawodnicy z Polski do kalendarza Słowacji.
Mhm.
Pewnie Słowacy musieli się do nas dostosować do Rzeszowa, więc no tutaj bym jakby nie demonizował. Tak się wydarzyło, że mistrz Polski będzie wyłaniany na tym rajdzie. Trzeba pamiętać, że w zeszłym roku mistrz Polski został również wyłoniony w Koszycach, choć nie był to ostatni rajd. Więc myślę, że nie ma to większego znaczenia.
Mhm. Nie ma to większego znaczenia, więc takie rajdy warto jeździć, no ale was nie ma na tym rajdzie. Powiedz, czy nie żałujesz czasami, może to jest złe słowo, żałujesz, ale czy nie ciągnie cię również do startów w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Polski, do tej atmosfery, którą poczuliście chociażby podczas rajdu Polski?
Na pewno atmosfera jest wspaniała, zwłaszcza jeśli chodzi o kibiców w Polsce. Zresztą jak rozmawiamy w Mistrzostwach Świata ze znajomymi, z kolegami czy znajomymi, którzy się ścigają i mieli przyjemność startować w rajdzie Polski w 2009 roku na Mistrzostwach Świata, wszyscy podkreślają, że kibiców i atmosferę w Polsce można porównać tylko do takich najgorętszych rajdów, najgorętszych pod kątem kibicowania, jak Argentyna, Portugalia.
Mhm.
No więc na pewno jeśli chodzi o atmosferę, to to jest świetna rzecz. Natomiast jakby ja w moim życiu już <laughs> kilkunastokrotnie startowałem w Mistrzostwach Polski, udało mi się nawet kilka razy uzyskać nie najgorszy wynik.
Najeździłeś się w naszym kraju.
Więc myślę, że to jest w tej chwili zupełnie inne miejsce i koncentrujemy się w 100% na Mistrzostwach Świata. Natomiast w życiu oczywiście wszystko się może zdarzyć, więc jesteśmy uzależnieni w 100% od pieniędzy naszych partnerów i sponsorów, więc jaka będzie przyszłość taka dalsza, to nie chciałbym się zarzekać. Natomiast no, mam nadzieję, że w przyszłym roku będziemy mogli kontynuować starty Mistrzostwa Świata. Jeszcze przed nami dwa rajdy w tym roku, więc myślę, że to tak wygląda sytuacja.
Przed wami jeszcze dwa rajdy, a za wami rajd, który był bardzo, bardzo udany. Nie mieliśmy okazji jeszcze rozmawiać o tym rajdzie. Chodzi mi o rajd Australii. Powiedz, jaki to był występ i także jakbyś mógł dodać do tej swojej opowieści takiej typowo sportowej, także to, jaka to była wyprawa, jakie przedsięwzięcie logistyczne jest tym, żeby startować w takim rajdzie, rajdzie tak odległym, no i rajdzie, który no, ma ogromne znaczenie i ogromną również trudność.
Dla mnie była to trzecia wizyta na rajdzie Australii. Pierwsza po wschodniej części kontynentu, ponieważ poprzednie edycje, które startowałem, odbywały się w Perth na zachodnim wybrzeżu.
Mhm.
Faktycznie pod kątem logistycznym i transportowym wyprawa na drugą stronę świata z całym sprzętem jest ogromnym przedsięwzięciem, natomiast każdy profesjonalny zespół startujący w Mistrzostwach Świata sobie bezbłędnie radzi z takim wyzwaniem. Podobnie było w naszym wypadku.
A powiedz, czy nie jest tak, tak jak jedno z pytań, które zadał nasz słuchacz podczas tej audycji, czy jadąc na tak odległy rajd i mając świadomość i taki bagaż tego, jak wielka to jest inwestycja i logistyczna, czy nie jedzie się nieco bardziej zachowawczo, czy nie ciśnie się nieco mniej, no bo powiedzmy wydachować na pierwszym odcinku specjalnym, czy też skończyć rajd na pierwszym odcinku specjalnym, no w Australii, a na swoim podwórku to ma troszeczkę inne znaczenie chyba.
No w ogóle Mistrzostwa Świata PWRC rządzą się swoimi prawami. Jest Jest to ja nie jestem fanem tych przepisów i tego formatu, który jest w tej chwili, dlatego że mistrzostwa WRC i SWRC również mają bardzo mało rund, to znaczy 6 lub 7, w zależności od cyklu, i liczą się wszystkie wyniki. Nie wolno odpisać sobie żadnego z rajdów, więc bardzo, bardzo ważne, równie ważne jak prędkość na odcinkach specjalnych jest również odpowiednia strategia, nie ukończenie chociaż jednych zawodów lub nie punktowanie na chociaż jednych zawodach tak naprawdę w ogromnej części utrudnia szansę na końcowy wynik, co widać też po nas.
Ma ogromne konsekwencje, prawda? Tutaj, no nie oszukujmy się.
Dokładnie, to widać też po nas. My po pechowym rajdzie Argentyny, gdzie byliśmy na drugim miejscu i skończyliśmy gdzieś daleko niestety z powodu jakiejś tam awarii, urwania się drążka kierowniczego.
Mhm.
Potrzebowaliśmy dość dużo czasu, żeby próbować się wspinać w tej klasyfikacji. Dopiero tak naprawdę solidne punkty z Argentyny, z Australii pomogły nam skoczyć z powrotem jakby do tej czołówki i mam nadzieję, że Hiszpania pozwoli nam się przesunąć jeszcze wyżej. Natomiast no, to jest głównie atrybut, który jakby ustawia strategię i walkę. To, czy to jest Portugalia, czy Australia, nie ma dużego znaczenia. To są profesjonalni kierowcy, profesjonalne zespoły. Wiemy, że wszystko się może zdarzyć. Natomiast myślę, że nie miejsce świata, gdzie się wywróci auto na dach, ma znaczenie, tylko to, że konsekwencje będą jakby bardzo ciężkie dla mistrza.
Mhm. No powiedz, czy podoba Ci się Australia jako kontynent?
Tak, to na pewno świetne miejsce, doskonałe trasy, przede wszystkim ten nowy rajd, czyli Coffs Harbour, tam gdzie był w tym roku. Trasy świetne, wymagające. Jeden dzień naprawdę bardzo podobny do rajdu Polski, może troszeczkę twardziej, natomiast no, w tym roku pogoda była zdumiewająca. Widać oczywiście to było po <laughs> wynikach pierwszego dnia, gdzie naprawdę no, największe sławy rajdów samochodowych na świecie nie ukończyły tego dnia. Ja faktycznie przez 14 lat mojej kariery, czy tam moich startów, może nie kariery rajdowej, to jeszcze nie jechałem w tak trudnych warunkach na rajdzie szutrowym, więc naprawdę rajd świetny, natomiast pogoda zmieniła go w ekstremalnie trudny.
No i takie są rajdy w Mistrzostwach Świata i tak jak mówisz, czasami regulaminy nie są być może najlepiej dostosowane, ale to są świetne historie, historie, których no nie zapomina się do końca życia i myślę, że warto mówić o takich wyprawach, warto mówić o tym, co dzieje się podczas tych rajdów, bo jesteście no, takim naszym rodzynkiem, można powiedzieć, w Mistrzostwach Świata i zawsze wszyscy Polacy mocno wam kibicują i kibicują wam bardzo mocno, kiedy także przyjeżdżacie do kraju, tak jakby chociażby podczas rajdu Polski, kiedy to wystartowaliście, no i walczyliście ostro. Powiedz, jak oceniłbyś ten rajd, jak oceniłbyś jego organizację, no ale także rywalizację z polską czołówką.
Rajd Polski są to jedna z najstarszych imprez w Europie, na świecie i jedna z najstarszych w Europie, także organizacja zawsze jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie i tak samo było w tym roku. Rajd Polski jest również rajdem bardzo specyficznym, dlatego że jakby umiejscowienie odcinków specjalnych I to, co dzieje się wkoło drogi, to znaczy, że w większości wiodą jednak polami, też jakby narzuca trochę inny styl jazdy, czy tak naprawdę znacząco inny styl jazdy niż w rajdach, które znam. Dlatego że w większości wypadków, czy to jest Finlandia, czy Argentyna, czy Portugalia, jeżeli się auto znajduje przynajmniej chociaż pół metra, czy 20 centymetrów pod drogą, najczęściej już z tego miejsca nie wraca, bo pozostawia tam koło albo coś takiego.
Mhm.
Natomiast rajd polski jest bardzo specyficzny, można i bardzo widowiskowy przez to dla kibiców. Naprawdę wielokrotnie auta jadą jakby dużo szybciej niż mogłoby się to wydawać. Zwiedzają plenery i pobliskie płoty, ale wracają jakby w konsekwencji.
No właśnie taka większa odwaga chyba, większa odwaga wstępuje w kierowców, prawda, w zawodników.
Dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o rywalizację sportową, to tak naprawdę wydaje mi się, że trudno sobie było wyobrazić coś fajniejszego dla kibiców. Jeżeli po pierwszym dniu i tam 130 kilometrach odcinków specjalnych między pierwszym a siódmym zawodnikiem jest bodajże 16 czy 17 sekund różnicy i tak naprawdę na pierwszym OS-ie czy na pierwszych dwóch OS-ach drugiego dnia to wszystko się odwraca. Tak? Ci zawodnicy, którzy jadą na początku, no niestety czyszczą drogę, więc tracą, więc po pierwszych kilku OS-ach to wszystko się wywraca do góry nogami, to no do samego końca, do samego końca.
I nagle w Polsce mamy taką sytuację, kiedy to, którą obserwujemy bardzo często w Mistrzostwach Świata, że zawodnicy często odpuszczają, często stosują różną taktykę. No i widać podczas rajdu Polski, no ten szuter, który zalegał na drodze, ten świeży szuter, który zalegał na drodze, no spowodował znaczące straty tych załóg, które jechały jako pierwsze, prawda?
No tak, no to wiadomo, że jakby w tych rajdach liczy się bardzo pozycja na drodze, dlatego też można było jakby zauważyć, że jednak ten pierwszy dzień stał na trochę innym, jakby <laughs> rozkład sił by troszeczkę inny pierwszego dnia niż drugiego.
Mhm.
No ale to myślę, każdy z zawodników startujących tam w czołówce zdaje sobie z tego sprawę, gra swoją grę taktyczną, więc myślę, że no, było to doskonałe widowisko dla kibiców. Także ja jestem bardzo zadowolony, że mogliśmy wziąć udział w tym rajdzie. Żałuję, że tak się niestety jakby <laughs> zakończył dla nas ten rajd, że nie byliśmy w stanie walczyć do końca. Natomiast no cóż, no takie są rajdy.
Mhm.
Nie jechaliśmy po punkty w Mistrzostwach Polski, mogliśmy jechać najfajniej jak umiemy, mogliśmy jechać tak, żeby kibicom sprawić frajdę i nam oczywiście.
No myślę, że też wielokrotnie pokazaliście, że potraficie jechać naprawdę, naprawdę szybko. No niestety wynik na mecie się nie znalazł taki, który by was na pewno satysfakcjonował. Czasami takie rzeczy no po prostu się zdarzają.
No, tak jak powiedziałem, my mieliśmy, naszym celem na Rajd Polski było to, aby zaprezentować się przed własnymi naszymi kibicami, czy polskimi kibicami. Jest to dla nas zawsze ogromna przyjemność, że po tych takich bardziej taktycznych rajdach, które mamy w Mistrzostwach Świata, możemy przyjechać i po prostu cieszyć się jazdą. Rywalizacja była świetna. Wielokrotnie, nie wiem, dojeżdżając do mety odcinka specjalnego, który miał 20 kilka kilometrów, co jak na polskie realia, to jest długi odcinek.
Dwóch czy trzech czy czterech zawodników było w tej samej sekundzie, więc zarówno Kajtek, jak i Michał Sołowow, Krzysiek Hołowczyc czy Michał Bębenek jechali naprawdę świetnie, Grzesiek Grzyb też. Więc myślę, że naprawdę 5-6 zawodników dawało dużo frajdy kibicom. Myślę, że się podobało.
Wracając jeszcze do porównania polskich rajdów samochodowych z Mistrzostwami Świata, bo dosyć rzadko mamy jednak okazję rozmawiać z kimś, kto regularnie startuje w Mistrzostwach Świata. Takie pytanie od jednego ze słuchaczy. Czy w Mistrzostwach Świata zdarzają się rajdy z odcinkami, gdzie zawodnicy szukają głębokich cięć, czasami mocno skracających trasę? Czasami w Polsce tak się zdarza. Wyjeżdżają głęboko poza trasę. Czy takie coś w Mistrzostwach Świata występuje, czy nie? Czy takie zjawisko ma miejsce, czy też nie?
No, w Mistrzostwach Świata, tak jak już mówiłem wcześniej, raczej nie ma takich możliwości, dlatego że rajdy szutrowe głównie, które są rozgrywane, wiodą albo w takim skalistym terenie, albo bardzo leśnym, więc jakby nie ma takiej opcji, żeby sobie tam o 50 czy o 100 metrów skrócić trasę cięciem.
Mhm.
Raczej cięć jest bardzo mało. Poza tym trzeba pamiętać, że rajdy Mistrzostwa Świata są znacznie dłuższe. To są trzykrotność rajdów Mistrzostwa Polski, więc jeżeli jedziemy rajd, który ma 400 km, też zupełnie inaczej podchodzimy do oszczędzania opon. Mamy ograniczone opony, możemy użyć tylko 24 opony w czasie 400-kilometrowego rajdu. Także cięcie jest jakby znacząco mniej i z powodu charakterystyki rajdu, i z powodu kilometrów, które jest do przejechania na niewielkiej ilości opon.
Wracamy jeszcze do rajdu Polski. To też wiele pytań od naszych słuchaczy. Wyniki końcowe tego rajdu. Nie znamy tych wyników końcowych. Rajd najszybciej przejechał Kajetan Kajetanowicz z Jarkiem Baranem, ale te wyniki są do dnia dzisiejszego zawieszone i troszeczkę trwa to badanie samochodu. Co uważasz w takiej sytuacji, kiedy tak się rajd rozstrzyga, czy też się nie rozstrzyga? Jak uważasz, jak ta sprawa się zakończy?
Znaczy, jak się zakończy, <clears throat> to będziemy wiedzieli po oficjalnym komunikacie ZSS-u, natomiast myślę, że to, że to procedura trwa tak długo, to nie jest niczym dziwnym, ponieważ to jest tak, że komisarz techniczny FIA, który przyjechał i którego znamy bardzo dobrze z Mistrzostw Świata, bo wielokrotnie badał nasz samochód, wykonał swoją pracę, napisał, z tego co wiem, raport.
Mhm.
Ten raport musi zostać przesłany do każdego z członków ZSS-u, którzy w tej chwili, no każdy z nich jest w tej chwili w swoim kraju i członkowie ZSS-u muszą jakby zebrać się ponownie korespondencyjnie, na podstawie raportu wydać decyzję. Także czas trwania tej procedury jest zupełnie normalny, a to, że samochód jest sprawdzany po rajdzie, no to dla mnie nie jest niczym nowym.
Mhm.
W Polsce wydarzyło się to z powodu jakby protestu, natomiast no nie wiem, w Mistrzostwach Świata każdy, jakby automatycznie każdy samochód, który znajduje się w pierwszej trójce Mistrzostw Świata, jest rozbierany do pojedynczej śrubki, więc jest to absolutnie naturalny proces, normalny, nie dziwi mnie w ogóle. Myślę, że nie ma tutaj nic nadzwyczajnego.
Nie ma w tym nic nadzwyczajnego. Jeżeli chodzi o starty w Mistrzostwach Polski, ale też jeżeli chodzi o rajdy w Polsce, rajd Barbórki, czy planujecie start w tym rajdzie, czy też nie?
No, zobaczymy. Nie chciałbym się na razie wypowiadać. Pojawimy się na Barbórce. Tak, myślę, że pojawimy się na Barbórce. Zobaczymy w jakiej formie, jakim autem. Jeszcze troszeczkę za wcześnie, żeby o tym mówić, ale myślę, że będzie jeszcze szansa na spotkanie się z kibicami.
Samochód klasy R4. Czy ten samochód was rozczarował? Czy ten samochód was zachwycił w porównaniu do samochodu Super 2000? Jakie są twoje odczucia no, już po wielu, wielu miesiącach spędzonych w tym aucie?
Samochód nie jest dla nas nowością, samochód R4, ponieważ jesteśmy, Michał jest kierowcą, który dla Rally rozwija ten samochód od początku, jest tak naprawdę jedynym kierowcą, który testował go i testuje go i rozwija na nawierzchniach szutrowych, na nawierzchniach asfaltowych robił to jeszcze Paolo Andreucci. Jest znacząca różnica pomiędzy autem grupy N a autem R4 w mojej opinii. Natomiast cały czas jeszcze nie jest to samochód, który jest w stanie rywalizować jak równy z równym z autem klasy Super 2000, zwłaszcza jeśli chodzi o wagę. Rajdy, oczywiście mówię o przekroju globalnie rajdów w Europie czy na świecie. Oczywiście rajdy w Polsce są bardzo specyficzne, jak wszyscy wiedzą, podobnie jak rajdy w Czechach, gdzie auta grupy N i R4 są w stanie rywalizować z powodzeniem. Mamy bardzo szybkie OS-y, nie do końca techniczne, jakby takie na złamanie karku, rzekłbym.
Mhm.
I tutaj te różnice między Super 2000 a R4 się, a N się zawierają, czyli R4 jest jakby jeszcze relatywnie lepsza.
Gdzieś się zacierają, czy się wyrównują?
Natomiast Mistrzostwa Świata, to jest dużo fajniejszy samochód, jeśli chodzi o jazdę niż NK, natomiast no, nie ma szans na prawdziwym rajdzie Mistrzostw Świata nie ma szans do auta Super 2000.
A jak oceniasz przyszłość tej klasy i być może waszą przyszłość w tym samochodzie?
No zobaczymy, w tej chwili czekamy na nowe przepisy, nowe regulacje. FIA zastanawia się, ponieważ tutaj problemem w autach grupy N i czy tam R4 jest jakby bardzo niewielka ilość samochodów, w których można taki samochód zbudować, tak? Ponieważ mamy tylko Subaru i Mitsubishi do dyspozycji.
Mhm.
Natomiast wiemy, że FIA zastanawia się nad wprowadzeniem czegoś takiego, co nazywać się będzie klasa R4T, czyli to będzie klasa samochodów z silnikiem 1.6 turbo, czyli takich jak na przykład DS3, R3, tylko że będą to samochody, do których będzie można dołączyć napęd na drugą oś, czyli będą to auta z silnikiem 1.6 turbo z napędem na 4 koła i one miałyby rywalizować z autami N4 i R4, więc zobaczymy jak, nikt nie zna jeszcze przepisów, prace trwają, zobaczymy jak te przepisy będą wyglądały i też będzie wtedy można zobaczyć, czy pojawią się jakieś samochody, które mogłyby nawiązać walkę albo mogłyby być jakby alternatywą.
I to chyba też daje pewne możliwości sponsorskie, prawda?
Wiemy, że Citroen jest zainteresowany zbudowaniem takiego auta, wiemy, że Peugeot jest zainteresowany zbudowaniem takiego auta, więc no zobaczymy, trzeba poczekać. Myślę, że no ciekawe przed nami miesiące i pewnie lata, bo Mistrzostwa Świata się bardzo rozwijają teraz.
Przez wejście Volkswagena Mini myślę, że to będzie bardzo, bardzo, będzie druga albo trzecia młodość Mistrzostw Świata.
A powiedz, czy właśnie z perspektywy tego czasu, tych wielu, wielu lat startów w różnych rajdach, czy widzisz ten postęp, to, że coś zaczyna się zmieniać w Mistrzostwach Świata, że coś drgnęło po tych latach, kiedy no w zasadzie dwóch producentów walczyło ze sobą i no i było po prostu nudno.
Na pewno. No, myślę, że pojawienie się Mini to już było pierwsze takie światełko w tunelu, później ogłoszenie oficjalne Volkswagena, że kończy projekt Dakar i wchodzi do Mistrzostw Świata. To jest ogromny zastrzyk adrenaliny i świeżości dla mistrzostw. Trzeba pamiętać, że mówimy o jednym z największych producentów samochodów na świecie, tak? Z tego, co mówi świat rajdowy z nieograniczonym budżetem.
Mhm.
Na pewno zmieni
Ze świetnymi konsultantami, prawda? Z ludźmi, którzy mogą pracować dla tej firmy.
się układ. Dokładnie, zmieni się na pewno układ sił w najbliższych latach. No i będziemy mieli przynajmniej czterech, wygląda na to, że przynajmniej cztery zespoły producenckie. Do tego trzeba pamiętać o zespołach półfabrycznych, takich jak Subaru, czy takich jak Peter Solberg w Team. Myślę, że Mistrzostwa Świata odżywają dużo bardziej, dostają drugą lub trzecią młodość, tak jak już mówiłem. Poza tym byłem naprawdę zachwycony formą transmisji internetowej na żywo z rajdu Francji. Z tego co wiem, to tak mają wyglądać transmisje z wszystkich rajdów w przyszłym roku.
Mhm.
No jeżeli faktycznie to pójdzie w tą stronę, jeżeli te rajdy będą dużo bardziej dostępne dla kibiców przed komputerami, bo trzeba pamiętać, że teraz ważniejsze, żeby taka transmisja na żywo była w internecie niż nawet w telewizji, ponieważ jesteśmy w zupełnie nowej erze cyfrowej i ludzie chcą oglądać nie to, co im narzuca telewizja, tylko to, na co mają ochotę, więc takie...
Niektórzy nawet nie mają telewizora specjalnie, ale komputer na pewno mają wszyscy w domu.
Niektórzy nie mają.
<laughs>
Dokładnie, więc jeżeli mówimy o tym, że będzie relacja na żywo na swoim ulubionym jakby kanale internetowym, to jest to, czego Mistrzostwa Świata potrzebują, aby się spopularyzować. Trzeba pamiętać, że rajdy są dużo trudniejsze do pokazywania niż wyścigi, tak? Formuła 1 po prostu to jest kilkanaście kamer ustawione na torze przez półtorej godziny i
Jedność miejsca, jedność czasu, prawie jak mecz piłki nożnej.
sprawa, tak, i piłka, no to sprawa załatwiona. Rajdy są dużo trudniejsze do pokazywania i to, co widziałem, tą relację, którą widziałem z Francji, była naprawdę bardzo fajna.
Właśnie zbliżają się mistrzostwa w piłce nożnej Euro 2012. Będziesz oglądał, czy wyjeżdżasz z Wrocławia w tym czasie?
No to pewnie, nie wiem dokładnie, wstyd się przyznać, <laughs> nie do końca wiem, w jakim czasie one się będą rozgrywać.
No może to i dobrze, jeżeli chodzi o zawodnika rajdowego, bo nie wszyscy lubią piłkę nożną.
Przecież, no, to prawda, natomiast w moim wypadku jest to dość śmieszne, ponieważ ja przez 9 lat mojego życia grałem w piłkę nożną, byłem nawet w reprezentacji Polski juniorów, <laughs> więc jakby powinienem <laughs> się interesować, natomiast
To źle trafiłem, źle trafiłem. Widzisz, tego o tobie nie wiedziałem, Maćku, tego o tobie nie wiedziałem.
to jest dawna historia. Natomiast Fakt teraz oglądam rzadko, jakieś takie szlagierowe mecze i chyba bardziej traktuję jako możliwość spędzenia czasu z przyjaciółmi niż widowisko sportowe. Natomiast jeśli będę we Wrocławiu, to na pewno chętnie zobaczę, jak wygląda to święto. Nie mam niestety biletów na mecze, ale zobaczymy.
Może coś się uda załatwić, ale polecam także żużel, wiesz?
Może.
Polecam także żużel, bo chyba jeszcze na żużlu nie byłeś, prawda?
No nie byłem. Kiedyś rozmawialiśmy, tak robiąc prywatę na antenie, pomyślałem sobie, że muszę iść zobaczyć.
Mhm.
Nie udało mi się, ale myślę, że w przyszłym sezonie na pewno się pojawi, aby zobaczyć, jak wygląda taki mecz, bo podziwiam tych gości, którzy szaleją na torach, na nawierzchni szutrowej.
Gorąco, gorąco do tego Ciebie zachęcam. I czego można życzyć Tobie i Michałowi w startach w rajdowych samochodowych Mistrzostwach Świata? Na te dwa ostatnie rajdy. Dwa ostatnie rajdy także zupełnie, zupełnie inne, zupełnie różne od siebie.
No gumowych drzew to nie będę mówił, no bo będziemy się postarać. Mam nadzieję, że tego zawsze nam wszyscy życzą, żeby się nikomu nic nie stało. Natomiast no chcielibyśmy bardzo zakończyć Mistrzostwa Świata na podium. Mamy naturalne szanse, więc postaramy się pojechać najlepiej, jak potrafimy zaplanować te rajdy i bardzo byśmy chcieli skończyć ten rok na podium Mistrzostw Świata. Mam nadzieję, że nam się uda i o to, jeśli ktoś chciałby za nas trzymać kciuki, to o to właśnie proszę.
Kibice trzymają za was kciuki, a jeden ze słuchaczy napisał: życzę wam dynamicznej jazdy i myślę, że o to właśnie chodzi. Maćku, serdecznie, serdecznie dziękuję ci za udział w odcinku specjalnym. W odcinku specjalnym, który po kilkutygodniowej przerwie wrócił na antenę, więc jesteś pierwszym moim rozmówcą od kilku tygodni, więc bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję porozmawiać.
Jest mi bardzo miło i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dzięki i do usłyszenia.